25 lat przed Marco Polo Benedykt Polak i Jan Piano Scarpini wyruszyli z poselstwem papieskim do Wielkiego Chana. Jako pierwsi Europejczycy dotarli do celu i powrócili. Pokonali 20 tysięcy kilometrów. W 2007 roku, podobnie jak Benedykt Polak, nasz pierwszy wielki podróżnik, powędrowaliśmy z Łęczycy na Mazowszu do Karakorum w Mongolii. Oto kolejna relacja z tej podróży.
Jedziemy przez wielki step. Dopóki jest woda, są i zwierzęta. Przed nami ponad 1000 kilometrów bezdroży, w pyle, upale i kompletnej dziczy. Osiedla ludzkie pojawiają się z rzadka. To szansa na zatankowanie samochodów i uzupełnienie zapasów wody, bo dalej może nie być już nic. Po całym dniu podróży napotykamy na skupisko kilku chat. Dziś jest dzień strzyżenia owiec. Nie sposób się nie zatrzymać.
Давай, попробуй.
Pierwszy raz w życiu będę strzygła. Owce wprawdzie w trakcie postrzygania, a właściwie przystrzygania, leżą nieruchomo, zapewne równie zestresowane jak ja, ale i tak idzie mi to opornie.
Żebym ja jej nie skaleczyła.
Podobno doświadczeni strzygacze potrafią w sezonie ostrzyc ponad 10 tysięcy sztuk. Ja na pewno do doświadczonych nie należę. Na szczęście owce wykazały się pewną wprawą.
Хорошо, ja это делала?
Ну, жакшы кылдың.
Da? <laughs> Nie każcie mi więcej strzyc, bo to jest bardzo trudne. Kolor sierści jest prawie taki sam jak kolor skóry i bardzo się bałam, żeby jej nie skaleczyć.
Это чистый шерсти. Да, будете купить?
Szczęśliwie nie zamordowałam owcy nożycami, więc jedziemy dalej. Upał wściekły. Co jakiś czas nad stepem przechodzą tornada. My tymczasem albo z trudem przedzieramy się przez głębokie koleiny, albo pędzimy z maksymalną prędkością po słonych dnach wyschniętych jezior. Sól byłaby idealną nawierzchnią, gdyby nie pył, bo ten jest wszechobecny i nie chce wredny opaść jeszcze długo po przejeździe.
Co jakiś czas sprawdzamy samochody. Na posiłki zatrzymujemy się gdziekolwiek, bo co za różnica gdzie.
Makrela w sosie pomidorowym.
W tej chwili jesteśmy w takim terenie, gdzie nawet nie ma zwierząt. Jest tak sucho i gorąco.
Jest ponad 50 stopni Celsjusza, mimo że jest już popołudnie. Reżyser ciągle ode mnie chce wrażeń. A wrażeń jest tyle, że trudno je ubrać w słowa. W dodatku wciąż gna nas jakiś demon. Dalej, szybciej, prędzej. Nie wiadomo po co.
Wszystkie te otwory to są mrówy. Ja śpię w samochodzie, jeśli tu zostajemy.
Zapraszam wszystkich do rozbijania się.
Rozbijania się? Tutaj?
Wszystko szczęśliwie się zakończyło w jednym z najpiękniejszych miejsc, jakie można znaleźć w Kazachstanie, czyli w dolinie kanionu rzeki, której nazwy nie pamiętam na razie.
Jesteśmy na 46 stopniu 52 minucie 71 sekundzie długości geograficznej północnej
i bardzo słusznie. Dzisiaj mieliśmy naprawdę wspaniały dzień. Chyba najfajniejszy ze wszystkich do tej pory, jakie były.
Myślałem o stepie w kategoriach survivalowych, a nie w kategoriach przygody. A okazuje się, że on nagle zmienia kolory, nagle zmienia się roślinność, nagle zmienia się otoczenie. On ma ten step, czuć, że żyje, on ma swój taki zapach, ma swój klimat.
Nasze wyobrażenia są niczym w porównaniu z tym, jaki jest step. Szczególnie zaskoczyła mnie Krysia, która się porusza w tym całym naszym pustynnym bardzo życiu, jak bardzo wytrawny Trump.
Ja jestem kompletnie zafascynowany przestrzenią, krajobrazem i moimi fantastycznymi kolegami również.
Zamiast powiedzieć przepraszam, proszę, zejdź, odejdź, krzyczą, no po prostu odechciewa się.
No musimy się pokłócić, bo tradycja rzecz święta. Poza tym nie ma jak zdrowa kłótnia przed snem.